Na pewno było widać, że kosztowało to nas to sporo sił, ale najważniejszy jest efekt. Cieszymy się z półfinału. Chcieliśmy podejść pierwsze minuty troszeczkę wyżej i strzelić bramkę. Udało się i wydawało się, że wiadomo, Wisła może przeważała, miała więcej posiadania piłki, ale jakoś klarownych sytuacji nie miała. I do przerwy wygrywaliśmy 1-0. Powiedzieliśmy sobie w szatni, że na pewno czeka nas jeszcze drugie 45 minut bardzo ciężkie. Potem chwila gdzieś tam słabości, wiadomo, przytrafił się jakiś błąd, troszeczkę nieporozumienia, strzelili bramkę i ten mecz tak z minuty na minutę się wyrównał i było ciężko, ale w dogrywce po prostu też my mieliśmy szansę, nawet sam ja miałem w 90. Mogłem po prostu ten mecz zakończyć, znaczy w dogrywce powinienem to strzelić. No nie udało się, ale tak jak powiedziałem wcześniej, cieszymy się że z efektu końcowego, czyli z awansu. Na pewno tak powiedzieliśmy sobie przed meczem, że zrobimy wszystko, żeby spełnić swoje marzenia, bo nie ukrywajmy, jest to historyczny awans do półfinału, a nie powiedzieliśmy jeszcze ostatniego słowa. Co by się nie działo, na pewno damy z siebie 100% w półfinale.